Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku The Long Dark. I dzisiaj idziemy uratować ostatnią osobę. Ja już się przygotowałam, pospałam od ostatniego czasu. O, właśnie mogę jeszcze włożyć tego wiel- tak, wielkiego Ediego do lodówki.
I wonder if I can drop any of this gear.
Żeby był strasznie ciężki. O, jaki teraz już szuflady. Tam półkę obciążyło. Dobra, jeszcze mam patyki. Ale chyba to nic nie dało. Nie wiem. Bardzo mało. Patyki nie opłaca się zbierać. I wymieniłam sobie jeszcze tutaj. Wymieniłam sobie kurtkę, naprawiłam i buty, które znaleźliśmy ostatnio. Jesteśmy gotowi, aby wyruszać. No, dobra, myślałam, że to jest jakieś zepsute, ale nie. To idziemy. Bo akurat tego nie sprawdzałam, jak naprawiałam. Okej. To idziemy. Jest gdzieś tutaj w tą stronę. No, tu jeszcze nie byliśmy w tym. Jakąś łódkę zamówić. Można, mogę wynająć łódkę? U. U. U.
Looks like this has been here a while.
Tak. Jakieś strasznie zepsute te karabiny. Ja mam ładniejszy, wyszlifowany, to go zostawiamy. Ale amunicję zabrać możemy. Tu jest? Nie ma. E, wolałabym jednak iść tutaj tym terenem, bo musimy yy, iść teraz do góry gdzieś tutaj. Może coś ciekawego napotkamy. Już wam to nie nagrywałam tego yy, naprawiania, bo ostatnio było tak, że było w końcu coś innego, tylko naprawianie. Przecież po każdym razie właśnie jak tutaj zachodzę do tej, powiedzmy, bazy, do Domu Kultury, trzeba troszkę ogarnąć ekwipunek. Okej, sprawdzę, czy to tak na pewno. Okej. No tak przez most. Tam gdzieś gnamy tam. Ale coś mi się widzi, że znowu będzie śnieżyca. Bo już mgła jest. Tylko czekać, aż zacznie wiać. Nie wiem, czy zbierać te patyki, czy nie. Strasznie mało dają. Dałoby się um, chyba coś porąbać, jakieś konary.
Dobra, gdzie my tu mamy iść? Jakiś most muszę szukać. To jest przez most, to może rzekę? Iść prosto. O, sobie jeszcze przeładuję, żeby już było. Żeby musieli strzelać. Się zastanawiałam w sumie, że tylko jeden mają strzał, czy może więcej. Jak ostatnio było, to po prostu nie zauważyłam, jak wystrzelił. Nie było widać. Tu mamy jakiś las. Tu się umie bardzo szybko zgubić. Nie wiem dlaczego, ale wam, jak gram na trybie przetrwania, zawsze się gubię w tych lasach tutaj. Nie wiem jakim cudem, ale jakoś tak zawsze wychodzi. Zwłaszcza jak jest ciemno, jest śnieżyca. Nawet jak idę prosto, to wychodzę gdzie, nie tam, gdzie chcę. Okej, same brzuski. O, tam coś jest. Domek. W sumie ruina. A nawet tam drugi jest. No, czy ja bym chciała zbierać... O, opuszczone domostwo. O. Okej. O, jakieś drewno, super. Może jakiś węgiel jeszcze.
Well, this stuff will come in handy.
O, proszę bardzo. Jakby nam się linka zerwała, się nie stało, to byśmy mieli nową możliwość. Okej, tylko tyle. O, coś tu jest. Coś tutaj jest. O. Albo. O, hello. Nie musiałam nawet wystrzeliwać? O.
Probably useful.
Okej, zabiorę twoje suszone mięso. Okej, czyli to tutaj, tak? No chyba tak. Okej, ale jeszcze tutaj mamy? Chyba nie.
Hm. Nie musiałam nic wystrzeliwać. Dobra, zobaczmy, co i tam jest. Potrzebuję...
This might be serious.
Tak, czy może potrzebuję jakiejś większej pomocy? Ja tylko wodę.
Get some rest now. You need it.
Okej, Iwa, Ewa, Awa. Nie wiem, jak do niej mówić. Awa będziemy mówić po polsku.
I've got you.
Awa. Okej, nie tak daleko. Teraz musimy tylko wrócić i się nie zgubić. O, czyżby mi jakieś wilki posłało.
Burning.
Myślałam, że gdzieś byłoby coś ciekawego zobaczyć, ale to tylko przelatują.
Not much farther now.
My to tu jeszcze żywi jesteśmy, nie potrzeba. Nie wiem, czy coś ciekawego. A tak, jeszcze musimy sprawdzić w kościele, zapomniałam do kościoła. To sprawdzić, yy, bo już minął ten jeden dzień.
Hang in there. We can do this.
I coś tam mamy do odebrania, nie wiem. Nie wiem, co tam mamy jeszcze zrobić. Może jakieś podziękowania pisemne od księdza. Tu musimy tu przejść, ale szybko to doszłam. Nie wiedziałam, że tak
Green fire everywhere.
szybko to pójdzie. Wydawało się, że dalej jest. Hmm, chyba bym to porąbać i by mielibyśmy już. To coś czuję, że mi się śnieżyca zrobi.
I got you. Don't worry.
Weźmiemy trochę drewna, żeby było. To akurat cedrowe, ale też może być. Może w końcu już nam wystarczy tego drewna. Chodź, idziemy.
Easy does it.
Dwa. Nie wiem, czy sześć takich.
Not much farther now.
Nie, bo jeszcze mam jakąś jodłę. Ja w tej kule tu wszystko wygląda jakoś tak inaczej, jak się idzie w drugą stronę. Myślę, że pójdziemy w tej stronie. Będziemy wchodzić na rzekę. To mogłoby się trochę przejaśnić. Chociaż i tak dobrze, że ten nie ma, bo myślałam, że jak porąbię to drewno, to nas zaskoczy jakaś śnieżyca. Ale trzyma się pogoda.
My family.
Awa, nie wiem, gdzie jest twoja rodzina. Okej. O nie, chyba idę w złą stronę. O nie, o nie.
The end.
Tak, wiedziałam, że znowu to zrobię.
The end.
Nie wiem dlaczego, ale zawsze wychodzę z tej strony, po niektórej chcę. Nie wiem, czy to jest jakiś magiczny ten las.
What? What?
Jak kręcę w kółko. Ach, ciekawe, co teraz się stanie, jak już uratowaliśmy ich. Musiała sprawdzać. Okay. Żeby znowu nie, nie zakręciła kółka.
The sky. So bright.
Tak. Z tego, co mówią, to wychodzi na to, że zorza ich złapała, tak jak nas. Okej, do szukania mamy jeszcze jakieś karteczki, ale gdzie one mogą być? Nie wiem, nie znaleźliśmy od mieszkańców, ale od leśnych głosów. Aha. Jakaś akcja. Oj, to sporo ich.
Just have to put you down. That sound.
E, nie jedzenie. A, nie, nie. Astrid, jeszcze raz. Spokojnie. <laughs> Będziemy strzelać. No i pięknie. Coś jeszcze? A. Gdzie jesteś, wilczku? Gdzie jesteś? Ach. Już nie mogę trafić. No chodźcie, wilczku, chodźcie. Mm. To jest zapalczywe są. Mm. Kurczę, nie mogę trafić, jak tak szybko się ruszają. Eee. To jest długo, bo aż mi flara zgasła.
Okej, może dały spokój. Nastrzelałyśmy się. Trafiłam tylko dwa razy. To ja mogłabym sobie skórę wilka zabrać. Ale zanim ona mi się wysuszy, to nie wiem, czy nie pójdziemy już gdzieś indziej.
We're making good time.
Mamy trochę zepsutą e, kurtkę. A w sumie nie pamiętam ile
You're safe now. I'm here.
zabiorę. Mam nadzieję, że siekierką się da. O, noża nie zabrałam. Jak się wysuszy, to się wysuszy. W sumie, a nie, bo chyba będą potrzebne też jelita. O nie, o nie, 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 nie. Znowu te same wilki. Nie dają spokoju. To chodźcie. Czekam na was. Wiecie? Muszę trafić, żeby dały mi spokój. Ech. Pół godziny <laughs> później. Czekam i czekam. Znowu chcą mi zniszczyć ubranie. Okej. Okay. Widzę jednego. Ach. Nie mogę trafić coś. Okej, w końcu też trafiłam. O, okej. Nabijaj. Okej, poszły? Wystrzelamy wszystkie pociski. Chodź, idziemy. Zamarzasz nam tu.
Up now. Easy.
Okej. Może wrócą tam.
Don't close your eyes. Not yet.
Okej, a ty widzisz dym? Hmm. Zobaczę, żeby znowu nie iść do... Idziemy przynajmniej w dobrym kierunku.
Everything on fire.
Ohoho, ale kruków.
Pewnie idą krążyć nad tymi wilkami tam. Okej, Awa, wiem, że masz zimne ręce i ci zimno, ale może wytrzymiesz taki kawałek. Okej, to miejmy nadzieję, że już ostatnia osoba. Już nie będziesz musiała tyle dźwigać. Jej, to się... O, tam jestem, dobra.
Not much farther now.
Tak, prawda, widać dym. To już nie ma tak daleko.
We're not far now.
No to teraz mamy tak w sumie szczęście. Bo nie ma śnieżycy, tylko te wilki <laughs> trochę mi przeszkadzają, bo nie mógł mnie trafić, ale tak to spokojnie.
Please.
W sumie chyba największe emocje mieliśmy z Gwen podczas zorzy. Takiej niespodziewanej.
I won't let you go.
O, jeszcze się przejaśniło. I super. Fajnie, zawsze to lepiej mieć dobrą pogodę. A chyba nam coraz lepiej idzie z tym ratowaniem tych ludzi. Okej. Już jesteśmy w miasteczku.
Just stay awake. We're getting closer.
Tak, teraz prawda, już jesteśmy bardzo blisko. Ja muszę zobaczyć, co jeszcze potrzeba do naprawy kurtki. Bo jeśli są potrzebne jelita, a ich nie wzięłam, to będzie trochę problem.
I gotta get some help.
To potrzebuję pomocy.
Screaming.
My potrzebujemy pomocy? Czekaj, Astrid, a czy ja się nie obandażowałam czasem? Ja krwawię.
Finally. My hands.
Um, Okej, tutaj jeszcze. Okej. Awa, zamienisz się na Gwen.
All I wanted was to go home.
You'll be okay.
Okej. O. Okej, Astrid. Napij się chociaż. Szybko nam poszło.
Iwa, mam nadzieję, że nie zamienisz się znowu na Gwen. Dobra, ale my jesteśmy chyba ranni, no właśnie. O, jakiś um, bandaż. Zapomniałam, że jesteśmy ranni. Tak idę z taką krwawiącą raną. Dobra. Yy, zakażenie mamy? Okej, nic nam już nie jest. Straciliśmy życie, ale... Dobra. Ym, no to jeszcze pojedz sobie coś Astrid. Zerknąć, co mamy teraz robić w ogóle. Umieść zapasy. Aha, no tak. To jeszcze się nie skończył ten quest. Dobra. Może wystarczy, jak nie to idziemy jeszcze. Wszystko. I to też. Okej, wystarczyło w końcu. Trzeba się te patyki dać. Będą potrzebne. Okej. Świetnie. Zapasy mamy zrobione. Jak pięknie. Umieść zapasy. To zaraz. Okej, to rozmawiaj. E, dobra, może jeszcze idę do kościoła. Bo nie wiem, co się teraz stanie. Jak najszybko coś tam załatwić, co jeszcze mieliśmy w kościele. Pójdziemy w sumie spać. Okej, co mamy tutaj? Coś się zmieniło. Okej, tu jakaś kartka jest. List z podziękowaniem. Pragnę podziękować za to, co dla nas zrobiłeś i za to, że dałeś się boskiej światłości. Ktokolwiek jesteś, wiem, że przecierpiałeś coś więcej niż kilka burz, aby zwrócić nam ten niepokaźny skarb. Nigdy ci tego nie zapomnimy. Okej. Okej, czyli tak jak myślałam. O, czapka z, ze skóry królika. O, popatrzcie, prezent bym nawet nie zauważyła.
I'll take it.
Uuu, to super, bo nie mamy czapki. Skąd ksiądz wiedział, że akurat nam będzie potrzeba? Widzisz, Astrid? Dobrze nam to idzie. Aha. Bo nic się nie zniszczyła nam ta czapka. Okej, to super. Teraz ksiądz <laughs> będzie wiedział, że to my, bo wychodzimy w czapce. Dobra, to idę z nim porozmawiać. Zobaczymy, co się stanie. I najwyżej pójdę spać.
Albo może mi odnowi. Czasami jak wskakujemy na jakiś nowy próg postępowy, to czasami wchodzi nam właśnie, że jesteśmy wyspani. Może nie będziemy musieli spać. Tak przynajmniej było z Willem, jak trapera był. Czasami się odnawiało. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak było. O! O, ksiądz zmienił miejsce. Wygłasza modlitwy. Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Wesołej Doliny, nadchodzi burza. Ale macie zapasy i nie musicie się już o niczym martwić. Dobra, to rozmawiamy. Ja mogę rozmawiać? Super.
Thank you for your efforts. You have likely saved the lives of all these people. They now have a fighting chance to last through this storm.
O, mam nadzieję, że przeżyją.
You have done God's work here, and he will forever look favorably upon you.
O, dzięki.
Thank you, Father. Do you think while looking favorably on me, he could also help me find a way out of here?
As I said, the usual paths are blocked. But the blizzard, it may have displaced enough snow to...
To what?
There is another route. It's a dangerous one.
Oczywiście.
Through the mountains.
Okej.
I'll take my chances. I really need to get to Perseverance Mills. If things are this bad here, they'll be worse. Look, I just need to get there. Can you help me?
An entrance to the old coal mine. If the blizzard moved enough snow, you might be able to get in there.
Okej.
It passes through the mountain.
Fajnie.
After that, you'll find the highway. It follows the coastline. Follow the highway, and God willing, you'll get to Perseverance Mills. Here, I'll draw it on your map for you.
O. Ojciec.
Thank you, Father.
Właśnie miałam to mówić.
My thanks to you, my child. And if you'll permit an old priest an indulgence, I'd like to share some wisdom with you.
Okej.
Go ahead, Father.
Your burden. I see it weighs heavily on you.
I, I don't know what you mean.
Yes, you do.
Oj, chyba wiesz. O, ja też chyba wiem.
You do not have to carry it alone.
Look, thank you, Father. But religion isn't really...
To nie o tym mówi chyba.
I don't say this as an attempt to sway your thinking or help you find faith, but find something, someone, to help with your burden. Otherwise it will consume you.
Look around you, Father. I think the Lord may have his hands full right now. Whatever burdens I may have, they're mine to bear.
Zmiana tematu.
And mine alone.
However crowded his table, there is always a seat for you, my child.
I'll keep it in mind, Father. Here, you should take this back.
Keep it, my child. I fear you will have need of it before this long winter is done.
Hmm. Okej. Myślałam, że mówi o tym, że stracili dziecko, bo tak mi się wydaje, że coś takiego mogło być. W sumie tego nie mówili, ale takie odniosłam wrażenie z początkowych filmików. Okej, mamy śnieżycę, jak nic. I to sporą. Dobra, to idę spać. Jest noc. Dobra. I dalej jest. To zobaczę, czy jeszcze coś możemy się zapytać? Nie. Udaj się. Wyjdź z Domu Kultury? O. Dziwne zadanie. <laughs> Ale dobra. Pośpimy trochę. Um, nie wiem, dziewięć, tak. To jeszcze dwie. Albo trzy, bo jest całkiem ciemno. Może lepiej nam pójdzie, yy, wyjdziemy sobie ranem. Coś mi się wydaje, że ta burza to już teraz się nie skończy. Jest cały czas tam słychać tą śnieżycę. Żeby już ta burza przyszła. Okej, dobra. Mają wszystko. O. Molly dzwoni.
Hello, Molly.
Wow, I hate to be a foregone conclusion.
<laughs> A nikt inny do nas nie dzwoni.
Well, I don't seem to get a lot of other calls out here.
<laughs>
I want to know something. Why did you work so hard to help those strangers? Would they have done the same for you?
Potrzebują pomocy.
I have no idea.
I doubt they would. You probably work all day, every day. Bust your ass to help people, delivering babies or researching or whatever it is you do.
Does anyone really notice?
I- I'm not sure, but I don't do it for that.
You don't do it for recognition because you don't get any.
What is this about, really?
I could have been something, too. Something more than a farmer's wife. Something more than a cattleman's daughter.
I'm sure you could have, Molly.
Don't patronize me. I could have been something. But I let him stop me. I let myself be small so he could feel like somebody. I gave up everything for him. And to him, I didn't even exist. I let him make me small. Less than nothing.
What happened to him, Molly?
<sighs> You wouldn't understand.
Did he hurt you? Did you kill him?
There's different ways to hurt people. Some ways heal. Other ways never do. And I told you. The wolves killed him. <sighs> Never mind that. I called to tell you something.
What did you call to tell me, Molly?
There's an old radio tower. On the top of the hill, overlooking my farm. You can see the tower from my porch.
O, byliśmy tam.
Not sure if you can get it working, but the radio up there would be good enough to reach Perseverance Mills.
O!
You could maybe find out about your guy. The precious mystery thing that you hope he has.
A radio? But why, why'd you wait so long to tell me?
<laughs> Właśnie.
Well, I didn't know if it'd work.
Teraz zadziała?
And also, girl gets lonely out here, I guess. It was nice to have someone to talk to.
Hmm. Okej, ale to nie potrzeba do tego zorzy.